Start do gonitwy pierwszej. dziesięć klaczy, bardzo ciekawy wyścig. Rozpoczynamy zawody na Służewcu i ruszyły. No tam źle ruszyła ze startu Smarkula.
Prowadzi Diamond Well.
A któż tam prowadzi? Diamond World, faworytka na pierwszym miejscu.
Bardzo blisko jest Tebi.
Blisko niej jest Intracja na czwartej,
Na czele stawki jest Nia, Intracja, Diamond Well, Diprocenta, Tebi, dalej Jubaria, Sardynia, Depa i w sporym odstępie Isla i Smarkula.
ale przeszła do tej, w tej chwili na prowadzenie Nia. Nia na pierwszej pozycji, na drugiej pozycji Intracja, na trzeciej Diamond World, na czwartej galopuje Diprocenta.
tysiąc trzysta metrów do celownika, Nia, Intracja, Diamond Well, Diprocenta, Tebi, Jubaria, Sardynia, Depa, Smarkula i Isla.
Pozostałe klacze i Smarkula w niewielkim odstępie razem z Islą. tysiąc trzysta metrów do celownika. Na pierwszej pozycji galopuje dalej Nia.
I klacze galopują w równych odstępach i tysiąc metrów do celownika.
Faworytka Diamond World na trzeciej pozycji.
Niezmiennie na czele galopuje Nia, na drugiej pozycji Intracja, dalej Diamond Well, bardzo blisko Diprocenta, tuż za Diprocentą Tebi, następnie Jubaria, tak parami klacze galopują, na końcu Isla, trzecia od końca Depa, siedemset metrów do celownika, na czele nadal Nia, na drugiej pozycji już Diamond Well, stawka się zaczęła troszkę poprawia Tebi, Intracja, Diprocenta.
Dość niezłe tempo, mają do celownika jeszcze jakieś osiemset metrów. Na razie ciągle pierwszy, na pierwszej pozycji Nia. Nia, na drugim miejscu jest przy wewnętrznej Intracja. E, blisko przy niej Diamond World. Do celownika pozostało jeszcze około siedmiuset metrów. Nia, Diamond World tam dużym kołem poszła, patrzę, Diprocenta jest przy wewnętrznej i rozpoczyna się finisz.
Na drugiej pozycji po zewnętrznej Diamond Well, od bandy Nia, wyjście na prostą, pięćset metrów do celownika.
Jeszcze pięćset metrów do celownika.
Konie są zgrupowane, ucieka Nia, ma przewagę, tam Intracja jest na drugiej pozycji, finiszują polem Diprocenta i Tebi, czterysta metrów do celownika w jednej linii Diamond Well, Tebi, Diprocenta, Intracja.
Diamond World obejmuje prowadzenie. Patrzymy, Diprocenta galopuje tutaj od prosta. Zaraz zobaczymy. Diamond World, Diprocenta. Diamond World, Diprocenta, jeszcze broni się Intracja.
Słabnie Nia, na czele jest Diprocenta i polem znakomicie galopuje Tebi.
Diprocenta obejmuje prowadzenie. Diprocenta i walczy jeszcze Nia.
I Tebi bardzo mocno atakuje Diprocentę razem z Diamond Well, ale jeszcze do wyścigu, do końca jest sto metrów.
Diprocenta, Nia, ale to jeszcze nie finisz. Tam od pola, któż to finiszuje? Diprocenta ciągle prowadzi i tego biegu już nie przegra.
Diprocenta jest na pierwszej pozycji, na drugiej Tebi. Diprocenta, Tebi, tu się już nic nie zmieni, celownik.
Na drugie miejsce finiszuje Tebi, trzecia jest Diamond World i czwarta będzie Juaria.
Diprocenta, Tebi, Diamond Well, Jubaria, Jubika, Depa, Sardynia, Nia i na końcu.
A więc bardzo dobry wyścig Diprocenty.